Są wokół nas miejsca pełne ludzkich uczuć i namiętności. Tych dawnych, trochę wyblakłych oraz tych pulsujących dzisiaj. Miejsca czasem naznaczone zbrodnią, która na zawsze pozostawia tam swoje piętno, czyniąc z nich miejsca przeklęte. Kłodzko to niespełna trzydziestotysięczne miasto na Dolnym Śląsku. Spokojne, ciche, urokliwe. A jednak i tutaj zagościło zło. Już od ponad stu lat nad jednym z domów na skraju miasta ciąży krwawa klątwa. To miejsce nie sposób ominąć, jadąc z Wrocławia do Pragi, czy też do jednego z wielu uzdrowisk Kotliny Kłodzkiej. W ostatnim domu przy międzynarodowej drodze E sześćdziesiąt siedem na wyjeździe z Kłodzka mieści się od kilku lat agencja towarzyska Heidi.
Kilka lat temu kupiłam tu budynek w dość takim stanie, na pewno nie takim jak teraz. Trzeba było tu wymianę okien zrobić, elewację, no spory remont. Taki nightclub tutaj, maszyny, można się napić, posiedzieć, porozmawiać, no. W przyszłości mam zamiar zrobić w, ta, w tamtej drugiej części motel. Taką karczmę chciałabym zrobić przydrożną. Tak, na wzór zakopiański, takie mi się podobają. Być może jeszcze tutaj, zanim powstanie motel, myjnię zrobię dla samochodów. No tak, to co można zrobić przy, przy stacji benzynowej, no.
Dzisiejsze Kłodzko do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nosiło nazwę Glatz i było stolicą Grafschaft Glatz, hrabstwa kłodzkiego. Miasto o ponad tysiącletniej historii przeszło z rąk Piastów Śląskich we władanie Habsburgów i Czech w szesnastym wieku, a następnie pod koniec osiemnastego wieku przyłączono je do Prus. Od początku siedemnastego wieku było miastem garnizonowym. Najbardziej dynamiczny rozwój nastąpił na początku ubiegłego stulecia, kiedy to zburzono mury miejskie, a twierdza przestała pełnić funkcje obronne. Po drugiej wojnie światowej, kiedy Kłodzko znalazło się w granicach Polski, dotychczasowi mieszkańcy musieli opuścić swoje domy i przenieść się na zachód. Dziś jednak przyjeżdżają coraz częściej do Kłodzka, częstokroć w poszukiwaniu śladów historii swoich rodzin.
Seit dreißig Jahren mache ich Ahnenforschung und in den Kirchenbüchern der Grafschaft Glatz, und da habe ich gesucht eine Familie Raschdorf in Glatz und äh, gucke, suche, suche und suche und sehe Lustmord.
Od trzydziestu lat poszukuję swoich przodków w księgach parafialnych Kotliny Kłodzkiej. Właśnie szukałem rodziny Raszdorf z Kłodzka. Szukam, szukam, patrzę, a tu morderstwo na tle seksualnym.
Was ist das?
A cóż to takiego? Wiek dziewięć i pół roku.
Neuneinhalb Jahre alt, Lustmord, Karl Strauch aus Mickwitz.
Morderstwo na tle seksualnym. Józef Strauch z Mikowic. Tego dnia dziewięcioletnia Ida Strauch wyszła jak co dzień do szkoły. Był wczesny ranek. Dziewczynka miała do przejścia trzy kilometry polną drogą. Zaraz po wyjściu z domu spotkała nieznajomego mężczyznę. Nigdy już nie dotarła do szkoły. Znaleziono ją martwą i zgwałconą tuż przy drodze, dwieście metrów od domu.
Die Familie Strauch hatte eine Schmiede an der Straße von Kudowa nach Glatz und äh, schon alte Schmiede war das.
Rodzina Strauch miała kuźnię przy drodze z Kudowy do Kłodzka. To była bardzo stara kuźnia.
Sie reparierten die Wagen und Pferde beschlagen, äh, eben für die Landwirtschaft.
Naprawiano tam wozy, narzędzia rolnicze, podkuwano konie.
Das war ihr, ihr Beruf, die Stra- Straßenschmiede, so hieß das, weil sie an der Straße war.
Ludzie nazywali to miejsce przydrożną kuźnią.
Sie haben an allen Bäumen und überall in der Stadt Mörder gesucht.
Wywieszono obwieszczenia o poszukiwaniu mordercy wszędzie w mieście.
Und dann haben sie die Uhr gefunden und sind hier in Glatz zu einem Geschäft, zu einem Uhrmacher Dunkel, hieß diese Firma, gegangen.
Więc kiedy znaleziono zegarek w jednej z firm zegarmistrzowskich, w firmie Dunkel z Kłodzka, zegarmistrz spojrzał na ten zegarek i od razu go poznał.
Und der hat sich die Uhr beguckt und hat gesagt, ach, die Uhr kenne ich, die gehört Ernst Nentwig aus Seifersdorf bei Wambierzyce.
Ten zegarek należy do Ernsta Nentwiga z Raszkowa koło Wambierzyc, powiedział. Ernst Nentwig, mieszkaniec oddalonego o trzynaście kilometrów od Kłodzka Raszkowa, został złapany już po dwóch dniach. Tam przyznał się do winy. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset szóstego roku sąd przysięgłych w Kłodzku skazał mordercę na karę śmierci poprzez ścięcie. Karę wykonał kat Szwice z Wrocławia na dziedzińcu kłodzkiego więzienia. Rodzice Idy nigdy nie pogodzili się ze śmiercią ukochanej córki. Odsunęli się od spraw codziennych, całą uwagę poświęcając wychowaniu pozostałych dzieci, przede wszystkim Maxa, urodzonego na cztery dni przed śmiercią Idy. Dzieci nadal chodziły do szkoły w Szalejowie, ale teraz już pod opieką rodziców. Kuźnię przejął brat Józefa Straucha, Paul. Prowadził ją aż do zakończenia drugiej wojny światowej.
To wyglądało tak. Podstawili furmanki niby z końmi tak, że mamy uciekać gdzieś daleko do Niemiec. No i każdy Niemiec miał i Polak miał, no bo to wszyscy musieli uciekać. No i całą noc my czekali. No i nie szło na drogę się dostać, bo wojsko już wracało spod frontu. Drogi pozastawiali tymi czołgami wszystkim, także nie szło wyjechać wozami. No i czekaliśmy tak całą noc, nikogo nie było. Czekamy dzień, nic nie było, pod wieczór. O, przyjechały dwa samochody. No i pojechali. I dopiero później za jakieś trzy dni dopiero przyjechało wojsko. No i w ten czas to już było <laughs> dosyć. Tego oni co chcieli, to robili.
Nie było ani komendantury, ani nic, ani posterunków, ani nic. Co chcieli, to robili.
Kolejna odsłona tragedii rodziny Strauch rozegrała się dwa dni po zakończeniu wojny. Uciekający przed Rosjanami niemieccy żołnierze porzucali broń wzdłuż drogi. Na skrzyżowaniu dróg, przy którym stała kuźnia Strauchów, leżało szczególnie dużo porzuconego uzbrojenia.
Am achten Mai war der Krieg zu Ende und die Russen kamen nach Glatz.
ósmego maja skończyła się wojna i Rosjanie weszli do Kłodzka.
Hier die ganze Region Glatz war bis zum Kriegsende keine Bombe, keine Granate, keine Front gewesen, nichts, diese Region.
Tu w całej Kotlinie Kłodzkiej, aż do końca wojny, nie spadła ani jedna bomba, nie wybuchł ani jeden granat, nie było walk, nic.
Und am achten Mai kamen die Russen und haben nur Wodka getrunken und haben äh, verrückt gespielt.
ósmego maja przyszli Rosjanie i nic, tylko pili wódkę. No i się zabawiali, gwałcąc, mordując.
Sie haben vergewaltigt und erschossen und sowas. Und jetzt sind die nach ähm, Strauch auch gekommen, weil das direkt an der Straße liegt, und haben gesehen, dort liegt äh, Kanister, Karton mit Munition und Kisten voll Munition und Gewehre und Handgranaten und alles liegt dort bei der Straßenschmiede.
Przyszli też do Strauchów, do przydrożnej kuźni. Tam zobaczyli dużo skrzyń z amunicją, karabiny, granaty i inną porzuconą broń. To wszystko leżało wokół kuźni.
Schießen, bitte, nicht schießen, nicht schießen, nicht schießen, bitte, bitte. Stop! Всё, пошли.
Und da haben die Russen gesagt, das ist ein Partisanengebiet hier, das Haus, und was ist hier los?
Rosjanie stwierdzili, że to musi być kryjówka partyzantów. Popytali trochę, o co tu chodzi, a że byli w sztok pijani, to niewiele myśląc, zastrzelili sześć osób, które właśnie były w kuźni.
Und dann haben sie, weil die besoffen waren, sie sowieso, und dann haben sie da die Familie, die sechs Personen erschossen.
W kuźni zginęli zupełnie przypadkowi ludzie, uciekinierzy z Kłodzka, jeden z sąsiadów. Wśród bestialsko zastrzelonych był jednak też i Paul Strauch, stryj i jednocześnie ojciec chrzestny zamordowanej blisko czterdzieści lat wcześniej Idy.
Niemcy w ogóle, w ogóle ulegli jak gdyby, przyjęli to wszystko jako zrządzenie losu i mówili Scheiß. O, to było ich filozofia. Hitler kaputt i alles ist Scheiß, prawda? Wszystko jest gówno. Także te stosunki między Polakami a Niemcami były, powiedzmy, Polacy się wyżywali na Niemcach, czy coś w tym rodzaju. Ja nie słyszałem o jakichś gwałtach, o takich rzeczach. To raczej nie wchodziło w grę. No chyba że któraś Niemka była stęskniona, nie miała chłopa, bo zginął pod Stalingradem i chciała, ale tam, żeby były jakieś takie ekscesy, to raczej do mnie to nie dochodziło. Jeżeli to były gospodarstwa rolne, to razem gospodarzyli, razem pracowali w polu, razem zbierali i razem dzielili się tymi płodami, no bo w końcu te rodziny niemieckie też musiały z czegoś żyć, prawda.
Familie Strauch wurde genauso vertrieben wie wir alle.
Rodzina Strauch została wysiedlona tak, jak i wszyscy pozostali.
Da war, heißt es, jetzt ist hier polnisch und alle Deutschen weg und euer Transport geht morgen früh oder nächste Woche oder den Monat.
To było tak. Teraz tutaj jest Polska, Niemcy precz. Macie transport jutro rano, albo w przyszłym tygodniu, albo za miesiąc.
Und so ist Familie Strauch aus, auch mit Mikowitz, mit den Leuten zusammen weggemacht, nicht mit Niederschellejow ist sie nicht.
I tak rodzina Strauch wyjechała razem z pozostałymi mieszkańcami Mikowic i Szalejowa. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Kotlina Kłodzka znalazła się w granicach Polski. Niemcy zaczęli opuszczać tę ziemię. Do połowy czterdziestego szóstego roku wysiedlono większość niemieckich mieszkańców Kłodzka i pobliskich wsi. Max i Katrin Strauch, ostatni właściciele przydrożnej kuźni, podzielili los swoich sąsiadów.
Pierwsze takie wysiedlanie to było w czterdziestym szóstym roku, późną wiosną, już było ciepło, tak gdzieś maj, wywożenia Niemców. Wywożono ich, tych Niemców, różnymi środkami, podwodami. Naj, najczęściej byli wywożeni przy pomocy furmanek przez polskich osadników. Do, głównie do, do, do Kłodzka Głównego, na stacji Kłodzko Głównej. I tam byli już pakowani do wagonów i wywożeni.
Po wysiedleniu Niemców Kłodzko zaczęło popadać w ruinę. Nikt nie dbał o zabytkowe miasto. W przyspieszonym tempie niszczały renesansowe kamienice. Jeszcze gorszy los spotykał zadbane dotąd kilkusetletnie gospodarstwa i pałacyki w okolicznych wsiach. Opuszczona przez właścicieli przydrożna kuźnia zniknęła z powierzchni ziemi.
Ja jako pamiętam to jako ruinę, a z opowiadań moich rodziców to wiem, że była kuźnia i wyposażenie, które tam się znajdowało, to sobie rolnicy porozbierali z obu, i z Szalejewa, i z Mikowic, a władze gminy pozwoliły rozebrać ją doszczętnie i blachę właśnie, tak jak Dostaliśmy my, moi rodzice, na pokrycie dachu i inny sąsiad dostał też na pokrycie, ale że nie wykorzystał, to już jego sprawa, bo on sobie zrobił z tego naczynia do płukania ziemniaków.
Najwięcej starań, by historia rodziny Strauchów ujrzała światło dzienne, nie została całkowicie zapomniana, dołożył Helmut Gebel, kiedyś mieszkaniec Szalejowa, dziś opiekun wielu niszczejących pomników kultury tej ziemi.
Wiele gospodarstw było, jak gdyby tych, tych Polaków, chaziajów było kilku w jednym gospodarstwie, bo jeżeli miało gospodarstwo sto hektarów, no to, to trzeba było tam wsadzić trzech, czterech repatriantów. Na ogół te gospodarstwa zamożne miały liczne budynki, liczne pomieszczenia, że to się wszystko jakoś tam pomieściło i każdy tą swoją krowę w tej oborze też zmieścił, prawda?
Za przeproszeniem już tak, ten motłoch z marginesu to wszystko rozkopywał błyskawicznie. To panie w mignięciu oka i kurna i domu nie ma, no. Przecież to była piękna gospodara. Duży dom, potężny, piękny, słoneczne mieszkania w ogóle. No te okna wspaniałe były.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku na gruzach kuźni Strauchów stanął obecny budynek. Wybudował go jeden z najbogatszych wtedy w Polsce ludzi, Leszek Bubel. Jednak i on nie zagrzał tu długo miejsca.
Poprzedni właściciel zaczął tą budowę i jakoś tam nie szło mu feralne. Można powiedzieć, że po latach to się okazało miejsce, bo on to budował dla syna. Syn się ożenił, nagle się nie wiadomo dlaczego rozwiódł, takie jakieś tam różne historie były. Ja bardzo dużą dynamiką i szybko ten pierwszy etap dokończyłem, a później to miał być motel y, mogący pomieścić dwa autokary y, plus do tego knajpa. Miejsce było, też różne rzeczy dziwne się działy, ponieważ jeden z pracowników budowlanych dostał zawału. Nawet mój brat rodzony zginął też w wypadku samochodowym, a był ściśle z tym y, y, miejscem związany, bo on tam pracował właściwie jako taki kierownik budowy.
Niedoszły motel wielokrotnie zmieniał właściciela i przeznaczenie. Nikomu jednak nie udało się doprowadzić budowy do końca. Sześć lat temu w części budynku stojącego na miejscu kuźni Strauchów ulokował się lokal o złowrogo brzmiącej nazwie Heidi.
Heidi to nie jest moja nazwa. Moja nazwa klubu jest Tora, moja nazwa firmy jest Tora. W rynku też lokal o nazwie Tora. Heidi, poprzedni właściciele, którzy mieli kilka lat wstecz, oni nazwę przenieśli też, bo na początku oni mieli jakąś tam działalność sobie w mieście, przenieśli się tutaj na górę i to oni wnieśli tą nazwę Heidi. A że to już dziesięć lat tak to wszystko się kręci, no to tak się utarła ta nazwa. Moja nazwa jest Tora i to wszyscy wiedzą, znajomi, ale okoliczni no, mieszkańcy to, to tak się utarło, Heidi, Heidi, ale to podejrzewam, że to nie miało żadnej zbieżności z, ze zdarzeniem, które miało miejsce. Tak, miała miejsce strzelanina w dwa tysiące pierwszym bodajże to było, w kwietniu. To, to było w ogóle nie w tym miejscu. W, w mieście był klub, który nosił także nazwę Heidi i to mieli zatarg, grupa z Wrocławia miała zatarg z moim mężem i tam właśnie to był pomiędzy nimi jakieś tam niesnaski i była strzelanina, a w ogóle nie ma to związku żadnego z tym klubem, oprócz tego, że właściciele po zamknięciu tamtego klubu przenieśli się na górę i tutaj do tego klubu i przez jakiś tam moment yy, oczywiście klub funkcjonował dalej pod nazwą Heidi.
W Wielką Sobotę dwa tysiące pierwszego roku dyżurny z Komendy Policji w Kłodzku otrzymał zgłoszenie o strzelaninie na jednej z ulic Kłodzka. Była to ulica Witosa. Tam mieściła się jedna z agencji towarzyskich. Policjanci, którzy przyjechali na miejsce, stwierdzili, że nie żyje mężczyzna. Jak się później okazało, strzelał właściciel jednej z miejscowych agencji towarzyskich. Mężczyzna, który zginął, był powiązany z wrocławskim światem przestępczym. Jeden z mężczyzn, który także przebywał w tej agencji, został ranny. Sprawca strzelaniny, który zabił tego człowieka, aktualnie jest w zakładzie karnym, odbywa karę pozbawienia wolności.
Być może jednak okolicznym mieszkańcom uda się odczynić zły urok ciążący na tym miejscu. W setną rocznicę śmierci Idy Strauch, w miejscu, gdzie została zamordowana, odsłonięty i poświęcony został pomnik upamiętniający to smutne wydarzenie. Pomnik stanął tu dzięki staraniom członków towarzystwa Archanioł Michał z Szalejowa Dolnego.
Mieliśmy może natchnienie w osobie Helmuta Gebla, który bardzo często przyjeżdża do nas i zajmuje się no, głównie zabytkami niemieckimi, odkrywaniem historii byłych mieszkańców. W jakiś sposób nas zaszczepił swoją działalnością. Nagłośniliśmy troszeczkę tą sprawę, opowiadając w trakcie uroczystości całą historię, wręczając krótkie historie dzieciom w szkole. Ukazały się jakieś tam wzmianki w internecie i myślę, że to trochę ludzi zainteresowało i w jakiś sposób przybliżyło no, sam fakt, który się wydarzył wiele lat temu.
Wenn das äh, mein Kind gewesen wäre, die Ida Strauch,
Gdyby to z moim dzieckiem stało się to, co z Idą Strauch,
dann wäre ich traurig, wenn die Menschen im Dorf sie vergessen würden.
to byłoby mi bardzo smutno, gdyby ludzie we wsi o tym zapomnieli.
Tak, oczywiście, no, to miejsce tak blisko jest te, te, ten pomnik tej dziewczynki, że to niejako obliguje nas do tego, żebyśmy y, czasem tam jakąś świeczkę zapaliły, czy jakiegoś kwiatka, także cały czas, y, nie mówię, że jest to systematyczny, y, systematyczna uwaga na to miejsce, ale co jakiś czas tam podchodzi jakaś dziewczyna, czy ktoś z nas i tam świeczkę, czy kwiatek.